Trzecia Księga Mojżeszowa, rozdział trzynasty. I przemówił Pan do Mojżesza i do Aarona tymi słowy. Jeżeli u jakiegoś człowieka pojawi się na skórze jego ciała obrzęk, albo wysypka, albo plama, i rozwinie się to na skórze jego ciała tak, że wygląda to na trąd, to zaprowadzą tego człowieka do kapłana Aarona lub do jednego z jego synów kapłanów. A gdy kapłan obejrzy to chore miejsce na skórze ciała i zauważy, że włosy na tym chorym miejscu zbielały i to chore miejsce wygląda jak wgłębienie na skórze ciała, to jest to plaga trądu. Gdy kapłan to stwierdzi, uzna go za nieczystego. A jeżeli jest to biała plama na jego skórze, lecz nie wygląda na wgłębienie w skórze i włos na niej nie zbielał, to kapłan odosobni tego chorego na siedem dni. A gdy kapłan dnia siódmego stwierdzi, że porażone miejsce pozostało takie same, a zakażenie nie rozszerzyło się na skórze, to odosobni go kapłan na dalsze siedem dni. A gdy kapłan zobaczy go po raz drugi, siódmego dnia, i stwierdzi, że miejsce zarażone stało się bezbarwne i zakażenie nie rozszerzyło się na skórze, to kapłan uzna go za czystego. Jest to tylko wysypka. Więc tamten wypierze swoje szaty i będzie czysty. A jeżeli wysypka na skórze po pokazaniu jej kapłanowi w celu uznania go za czystego będzie się rozszerzała, wtedy pokaże się kapłanowi po raz drugi. I gdy kapłan zobaczy, że wysypka na skórze się rozszerzyła, to uzna go za nieczystego, bo jest to trąd. Jeżeli porażenie trądem wystąpi u człowieka, to zostanie on przyprowadzony do kapłana. I gdy kapłan zobaczy, że na skórze jest biały obrzęk i że włosy na nim bieleją, a na obrzęku tworzy się żywe mięso, to jest to zastarzały trąd na skórze jego ciała i kapłan uzna go za nieczystego, lecz już go nie odosobni, gdyż już jest nieczysty.
A jeżeli trąd rozwinie się bardzo na skórze i pokryje całą skórę chorego od głowy aż do stóp, gdziekolwiek tylko sięgnie wzrok kapłana. I kapłan zobaczy, że trąd pokrył całe jego ciało, to uzna go za czystego. Cały zbielał, a więc jest czysty. Lecz skoro tylko ukaże się na nim żywe mięso, będzie nieczysty. Gdy kapłan zobaczy żywe mięso, uzna go za nieczystego. Żywe mięso jest nieczyste. Jest to trąd. Jeżeli jednak żywe mięso cofnie się i zbieleje, to człowiek ten winien przyjść do kapłana. A gdy kapłan zobaczy i stwierdzi, że chore miejsce zbielało, kapłan uzna go za czystego. Jest on czysty. Jeżeli na czyimś ciele na skórze pojawi się wrzód i zagoi się, a na miejscu tego wrzodu wystąpi biała wysypka lub biało-czerwonawa plama, należy ją pokazać kapłanowi. Gdy kapłan zobaczy, że jest ona wgłębiona i włosy na niej zbielały, kapłan uzna go za nieczystego. Jest to porażenie trądem, które się rozwinęło na wrzodzie. A jeżeli kapłan zobaczy, że nie ma na nim białych włosów i że nie ma też na nim wgłębienia na skórze i że jest to bezbarwne, kapłan odosobni go na siedem dni. Ale jeżeli się bardzo rozszerzy na skórze, kapłan uzna go za nieczystego. Jest to trąd. A jeżeli plama ta pozostanie bez zmiany i nie będzie się rozszerzała, to jest to blizna po wrzodzie i kapłan uzna go za czystego. Jeżeli zaś na skórze ciała jest oparzelizna od ognia i żywe mięso tej oparzelizny stanie się białą plamą albo biało-czerwoną i kapłan zobaczy, że włos na plamie zbielał i na skórze widać wgłębienie, to jest to trąd, który się rozwinął na oparzeliznie. Kapłan uzna go za nieczystego. Jest to porażenie trądem.
Jeżeli by jednak kapłan stwierdził, że na plamie nie ma białych włosów ani wgłębienia na skórze i ona blednie, to kapłan odosobni go na siedem dni. Siódmego dnia zobaczy go. Jeżeli się to bardzo na skórze rozszerza, to kapłan uzna go za nieczystego. Jest to porażenie trądem. A jeżeli plama ta pozostanie bez zmiany, nie rozszerza się po skórze i blednie, to jest to obrzęk z oparzelizny i kapłan uzna go za czystego, gdyż jest to tylko blizna po oparzeliźnie. Jeżeli u mężczyzny lub kobiety wystąpi schorzenie na głowie lub na brodzie, to kapłan obejrzy to schorzenie. Jeżeli stwierdzi, że na skórze powstaje wgłębienie i włosy na nim są żółte i cienkie, to kapłan uzna go za nieczystego. Jest to liszaj, trąd głowy lub brody. A gdy kapłan obejrzy ten zaraźliwy liszaj i stwierdzi, że nie ma wgłębienia na skórze, ale nie ma też na nim ciemnych włosów, to kapłan odosobni dotkniętego tym zaraźliwym liszajem na siedem dni. A gdy siódmego dnia kapłan obejrzy to schorzenie i stwierdzi, że liszaj się nie rozszerza i nie ma na nim żółtych włosów ani wgłębienia na skórze, niech się dotkniętym liszajem da ogolić. Lecz samego liszaju niech nie goli. Kapłan zaś odosobni go powtórnie na siedem dni. A gdy kapłan obejrzy liszaj siódmego dnia i stwierdzi, że liszaj nie rozszerzył się na skórze i nie ma wgłębienia na skórze, to kapłan uzna go za czystego, a on wypierze swoje szaty i będzie czysty. A jeżeli po uznaniu go za czystego liszaj bardzo się rozszerzył na skórze i kapłan zobaczy, że liszaj rozszerza się na skórze, to kapłan już nie będzie szukał żółtych włosów. Jest on nieczysty.
Jeżeli jednak w jego oczach liszaj pozostał bez zmiany i są na nim ciemne włosy, to liszaj zagoił się. Jest on czysty i kapłan uzna go za czystego. Jeżeli u mężczyzny lub kobiety pojawią się na skórze ich ciała plamy, plamy białe, i gdy zobaczy kapłan, że na skórze ich ciała są blade, białe plamy, to jest to wyrzut, który się rozwinął na skórze. Jest on czysty. Jeżeli komuś wyłysieje głowa, to jest on łysy, ale jest czysty. Jeżeli komuś wyłysieje głowa od strony czoła, to ma łysinę, ale jest czysty. Ale jeżeli na łysinie lub na łysinie nad czołem ukaże się chorobliwa plama biało-czerwona, to jest to trąd, który się rozwinął na jego łysinie lub na jego łysinie nad czołem. Jeżeli kapłan obejrzy go i stwierdzi, że to chorobliwa plama biało-czerwonawa na jego łysinie lub na jego łysinie nad czołem wygląda jak trąd na skórze ciała, to człowiek ten jest trędowaty. Jest on nieczysty. Kapłan uzna go za nieczystego. Choroba jest na jego głowie. Trędowaty, na którym jest ta plaga, winien mieć szaty rozdarte, włosy na głowie rozwichrzone, brodę zasłoniętą i winien wołać: nieczysty, nieczysty. Przez cały czas trwania tej choroby będzie nieczysty. Samotnie mieszkać będzie, jego mieszkanie będzie poza obozem. Jeżeli plaga trądu wystąpi na szacie, na szacie wełnianej lub na szacie lnianej, lub na osnowie tkaniny, lub na wątku z lnu czy z wełny, albo na skórze, czy na jakimś wyrobie skórzanym. A będzie ta plaga na szacie, czy na skórze, czy na osnowie, czy na wątku, czy na jakimś wyrobie skórzanym, zielonawa lub czerwonawa, to jest to plaga trądu.
Należy ją pokazać kapłanowi. A gdy kapłan stwierdzi, że to zaraza, odosobni zarażony przedmiot na siedem dni. Siódmego dnia obejrzy plagę. A jeżeli plaga rozszerzyła się na szacie, czy na osnowie, czy na wątku, czy na skórze, czy na jakimś wyrobie skórzanym, to jest to plaga złośliwego trądu. Rzecz ta jest nieczysta. To też spali tę szatę, czy osnowę, czy wątek wełniany, czy lniany, czy wszelki przedmiot skórzany, na którym jest plaga, gdyż jest to trąd złośliwy. Niech będzie spalone w ogniu. A jeżeli kapłan stwierdzi, że plaga na szacie, czy na osnowie, czy na wątku, czy na jakimś przedmiocie skórzanym nie rozszerzyła się, to kapłan rozkaże, żeby wyprano to, na czym plaga wystąpiła, i odosobni to powtórnie na siedem dni. A gdy po wypraniu kapłan obejrzy to, na czym była plaga, i stwierdzi, że plaga nie zmieniła swojego wyglądu, ale i nie rozszerzyła się, to rzecz ta jest nieczysta. Spalisz ją w ogniu, gdyż jest głęboko przeżarta, bądź ze zwierzchniej, bądź ze spodniej strony. Jeśli zaś kapłan stwierdzi, że po wypraniu plaga zbladła, to wyrwie ją z szaty, czy ze skóry, czy z osnowy, czy z wątku. A jeżeli nadal będzie widoczna na szacie, czy na osnowie, czy na wątku, czy na jakimś przedmiocie skórzanym, to znaczy, że się rozwija, więc spalisz w ogniu to, na czym jest plaga. Natomiast szatę, czy to osnowę, czy wątek, czy jakiś przedmiot skórzany, które wyprałeś i z których ustąpiła plaga, należy wyprać powtórnie i będą czyste. To jest prawo dotyczące plagi trądu na szacie wełnianej, czy lnianej, czy na osnowie, czy na wątku, czy na jakimś przedmiocie skórzanym, aby uznać je za czyste lub nieczyste.